Zgadnijcie, w jakim tempie okrążyłem te boisko, w którym właśnie chodzę. Po tym zielonym szlaku biegłem z piłką. Teraz biegnę bez piłki, żeby wam pokazać. To jest bramka, do której strzelam gole. Tu jest kurde linia jakaś, nieważne. A tu jest taka zatyczka, żeby wkładać taki słup, a później no otwiera się tą zatyczkę, wsadza się tam słup i o, to piłka, z którą biegłem. Tutaj zakończyłem trasę. Takie dwa słupy to się odczepia. Tę rzecz, że ja tego nie pokażę, bo kidosy spod Biedry to zasypują piaskiem i później będzie, że to ja zasypałem piaskiem. Teraz robię drugie okrążenie. Co mi tam? To już wiecie, w jakiej wielkości jest te boisko, więc obstawiajcie w komentarzach i zostawiajcie łapkę oraz suba. Wtedy na następnym odcinku zjem kabanosa. Tak, zjem kabanosa. Teraz z piłką wtedy. A jak zjem kabanosa, to będzie fajnie. Mam już nadzieję, że zaobstawiliście te całe boisko przebiegłem z piłką w 2 dni. Ja no żartuję. Cały tydzień. To całe boisko przebiegłem w 30 sekund. Z piłką. Z piłką. Jeszcze to, co się starałem, chciałem sobie utrudnić, sobie to omijałem. A te kreski miałem gdzieś.
O, no, no tak. No tak, no.